Zawsze pamiętajcie, gdy marszałek dopuszcza na arenę sejmową aborcję, przepychają coś, czego wy nie widzicie. Czy jeśli na płaszczyźnie wewnętrznej Kościoła, bo to w świat to się miesza, nagle walczą te plakaty, ręka pokoju, tu tęcza, tu różaniec, w tym czasie co innego pieką. Ci wszyscy, co, którzy to nakręcają, czy co, oni wszyscy idą razem z rączkami złożonymi. Choć w mediach wygląda, że są przeciwni. Nie, nie, to jest wszystko pięknie grane, rączka w rączkę. I o mało co by nam w Łagiewnikach zrobili intronizację Pana Jezusa tylko w koronie cierniowej, jako sługi. Mojego starego profesora, którego ceniłem, uczył mnie ojców Kościoła ksiądz Staniek, to jego też przekręcili na starość. I mówi wyraźnie, że tylko Jezus w koronie cierniowej. I go cytują, bo ma dużą pozycję społeczną w kręgach krakowskich, jeśli chodzi o poczytność jego książek czy myśli. Nieprawdopodobna bitwa. Bo zostawia nas totalnie w cudzysłowie na lądzie w tej bitwie, gdzie jesteśmy już w tej chwili bezradni. Potworzono taki system prawa, o którym Pan Jezus mówi, że on nie ma nic z prawa ludzkiego, ani z prawa Bożego. To jest tylko prawo korporacyjne i prawo dla bogaczy. Dziś mnie Bóg tak przetestował. Ukochaną osobę chcę przeprosić, wewnętrznie uniosłem, ale nie raniłem Pani, bo mówiłem o moim dramacie, w jakim się znajduję po wycieńczeniu kilku dni i przychodzi kazus, którego się nie da rozwiązać. A ktoś do mnie przychodzi z krzyżem, gdzie mnie tak wychowano, masz pomóc. Dzieci, nie da się pomóc. Rozumiecie? Nie da się pomóc. Trzeba się udać do państwa, bo ono wzięło monopol na wszystko. Poograniczało przestrzenie serca, dobroci. Udaje, że wszystko buduje na humanitaryzmie, ale to jest jedno wielkie kłamstwo.
Dlatego bieda wkracza niebotycznym krokiem do Polski i to, czego jeszcze nie widzicie, bo do was to nie przychodzi. Bieda duchowa jest nieprawdopodobna. Bo ci wszyscy z, z koncertów owsiakowo innych podobnych później wracają tam załadowani duchem złym, nagle nie mogą wejść w rzeczywistość świata, który, który, który świat promuje. Bo jest to świat dla silnych, dla zdrowych, świat bezwzględny. Kiedy człowiek sobie zrobi rezumę swojego życia, jest za to pokutować. Pokuta, mówi, ciężka, ponieważ udręce poddaje waszą miłość do mnie. Bo ja wiem, że wy kochacie Pana Jezusa. Wy też wiecie, że ja płonę Nim. I to, co chcemy dać najpiękniejszego Bogu, naszą miłość, Bóg nam poddaje udręce. To jest Jego szczyt miłości względem nas. My do tego dojdziemy stopniowo. Poddaję udręce waszą miłość do mnie i to wszystko, do czego, to do wszystkiego, co należy do mnie i czym przejawiam się tu na ziemi. Czyli wy rozumiecie dramat sakramentów, to do Boga, rozumiecie dramat kościołów, wystrojów, wszystko, wszystko jest zniszczone. Wiecie, dziś dostałem do ręki książkę, jak dziękuję ofiarodawcy, Graduale. Słyszeliśmy, moi drodzy, o dramacie rzeczywistości Boga w Kościele w ostatnim kazaniu. Dzisiaj decyzję Kościoła, który usuwa z centrum swoją głowę, tracą sens i przybierają formę wrogości wobec tych, którzy są żyzną ziemią Kościoła. Takie decyzje Kościoła podjęte wbrew woli Boga, pamiętajcie, nie są dla was obligatoryjne.